Bardzo chciałam serdecznie podziękować Wam wszystkim, drodzy Państwo, za ten wybór. Dziękuję wszystkim za życzenia, dziękuję panu prezydentowi, dziękuję posłom, senatorom, przepraszam. Będę się... To jest dzisiaj naprawdę wielki dzień, bo od dzisiaj Polska się zmienia. Polacy zadecydowali, że chcą zmiany i ta zmiana przyszła. My odpowiadamy przed nimi. Nie możemy zmarnować żadnego głosu oddana, oddanego na ugrupowania demokratyczne. Polacy chcą zmiany, chcą wolności, odpowiedzialności, chcą, żeby słowa znaczyły to, co znaczą, żeby sprawiedliwość była naprawdę sprawiedliwością, żeby prawo było szanowane, żeby konstytucja była ceniona, żeby każdy z nas, każdy Polak mógł realizować swoje marzenia. Polacy chcą, żebyśmy zadbali o to i tworzyli takie prawo, które pozwoli im dobrze czuć się w Polsce, czuć się bezpiecznie i właśnie realizować te marzenia. Bo każdy ma marzenia, wszyscy chcą żyć w bezpiecznym kraju, pracować, wykonywać takie zawody, jakich marzą, uczyć się w nowoczesnych szkołach. I my, jako senatorowie, będziemy dbali o to, żeby to prawo było w naszym kraju tak dobrze przygotowane, bo musimy zacząć wspólnie proces odbudowywania Polski po to, żeby myśleć o przyszłości, bo tak naprawdę jesteśmy tu po to, żeby budować przyszłość. Przyszłość bezpieczną, dobrą, przyszłość optymistyczną. I mam nadzieję, że tutaj wszyscy razem pokażemy, że polityka to są także wartości. Senat poprzedniej kadencji pokazał to, jak ważne jest stanie na straży konstytucji, jak ważne jest pokazywanie, że wartości, prawda ma ogromne znaczenie w życiu politycznym. Jestem przekonana, że my wszyscy tutaj, czując za nami głosy milionów Polaków, będziemy taką politykę w Polsce uprawiać. Uczciwą, przewidywalną, odpowiedzialną, taką, która będzie budowała optymizm, budowała wartości i nikogo nie będzie z naszego życia wykluczała. I za to wszystko Państwu dziękuję i zobowiązuję się w naszym wspólnym imieniu, że Senat będzie tym miejscem otwartym do dyskusji, debaty. Będziemy stali na straży tego, żeby już nigdy żadna bariera nie odgradzała nas od naszych wyborców, żeby każdy mógł przyjść do Senatu i z nami rozmawiać, przekazywać swoje poglądy, uwagi i wspólnie z nami myśleć o rozwiązaniach dla naszego kraju. Jeszcze raz wszystkim bardzo serdecznie dziękuję.